Dzień szósty leczenia helikobakterii. Obecnie biorę dwa antybiotyki plus różne leki wspomagające leczenie tej helikobakterii i jest naprawdę źle. Helicobacter może powodować różne dolegliwości. W moim przypadku są to ogromne bóle brzucha, spowodowane też tym, że Helicobacter wytworzyła w moim żołądku dwa wrzody, które nie są perforowane, które nic tam nie wydzielają, ale mimo wszystko po każdym jedzeniu ból jest nie do zniesienia. To jest o tyle złe, że jeszcze jak z bólem można sobie poradzić, to psychicznie człowiek po prostu cały czas ma ten ból i nie daje rady nic zrobić. Ja po prostu leżę, no czuję się bardzo źle. Więc postanowiłam w dniu szóstym leczenia antybiotykowego e, wprowadzić trochę medycyny naturalnej, żeby się troszkę wspomóc, bo naprawdę jest ciężko żyć z takim bólem. E, oczywiście najlepszą chyba metodą byłoby zrobienie postu całkowitego, który ja bardzo lubię i wiem, jakie ma właściwości, ale ponieważ e, biorę antybiotyki, które muszą być brane przed jedzeniem, po jedzeniu, no nie jest to w tym momencie możliwe. Coś muszę do tego żołądka wrzucać. Ważne jest oczywiście to, co wrzucamy i dieta nasza, ale ja jestem osobą troszeczkę teraz właśnie jak jestem w bólach, słabą psychicznie i często jem to, co nie powinna. Po sześciu dniach spodziewałabym się jakichś rezultatów. Niestety po każdym posiłku to samo. Ból zwala mnie z nóg, nie mogę nic zrobić. Psychicznie czuję się wykończona, bo ten ból jest już ze mną przez miesiąc czasu. To naprawdę jest bardzo takie dołujące, ponieważ no, ja jestem osobą, która lubi jeść, lubi smakować. Nie mogę tego robić. Każde jedzenie, próbowanie czegokolwiek powoduje intensywny ból na wiele, wiele godzin. No niestety. Wczoraj byliśmy na wycieczce, więc nie jadłam cały dzień. Nie jadłam cały dzień, bo chciałam być w miarę <laughs> normalna i żeby być jakby zadowoloną z życia i żeby dzieci były zadowolone i tak dalej. Wróciliśmy, zjadłam. Ból położył mnie do łóżka na chyba pięć godzin. Po prostu nie mogłam nic zrobić, kompletnie. E, więc myślałam już, że właśnie w dniu szóstym te antybiotyki zaczną działać. Niestety nie, tak się nie stało. Dlatego e, będąc taką osobą, która uwielbia naturalne środki wspomagające em, działania właśnie leków czy leczenia naturalne ogólnie, postanowiłam poszukać czegoś, co mogłoby mi pomóc. No i szukając, wertując strony internetowe, natrafiłam na coś takiego, co nazywa się MASTIC GUM. E, pooglądałam kilka wideo, poczytałam e, materiały naukowe i okazuje się, że jest to naprawdę super środek, który wspomaga w chorobach właśnie leczenia helikobakterii, jak i wrzodach żołądka. Więc postanowiłam spróbować. Nie jest ona łatwo dostępna, przynajmniej tu, gdzie mieszkam w Tajlandii. Musiałam ją zamawiać online. Jest droga. Za taką malutką paczuszkę tej, tej gumy zapłaciłam aż pięćset batów. To jest tylko wyłącznie dziesięć gram. Ale obejrzałam też właśnie film, dlaczego to jest takie drogie. To dlatego, że ona występuje tylko i wyłącznie na wyspie Chios w Grecji. Tam jest bardzo specyficzna ziemia, bardzo specjalna i drzewa rosnące tam, czyli te mastica tree, drzewa mastyczne albo pistacjowe, one są z rodziny pistacjowych drzew, one wytwarzają właśnie tą żywicę, bo to jest żywica w okresie gdzieś od, lis-, od lipca do października i wtedy to jest właśnie zbierane przez tych farmerów, przez zimę jest przerabiane, a potem dopiero można to kupić. Dlatego właśnie cena jest taka, jaka jest, bo jest to dosyć trudno dostępna rzecz ze starożytnej, można by powiedzieć, Grecji. Ludzie tam żyjący od lat znają właśnie zastosowanie gumy mastycznej, tak może to przetłumaczyć, i stosują na, ją na wszelkie dolegliwości. Jest to bardzo, bardzo podobno mocne, naturalne lekarstwo, dlatego to też trzeba używać z głową i nie wszystkim to jakby może podpasować. Ja jeszcze tego w życiu nie próbowałam, za chwilę spróbuję po raz pierwszy. No i co? I ta guma mastyczna ma za zadanie, przede wszystkim ma właściwości bakteriobójcze, przeciwzapalne i ma pomóc właśnie w takich sytuacjach. Obejrzałam kilka świadectw ludzi, którzy tą mastyczną gumę użyli, podczas gdy wiele, wiele różnych sposobów wypróbowali i nic nie działało. Pewna pani z właśnie helikobakterią zmagała się przez wiele, wiele tygodni i nic nie pomagało. Powiedziała, że po użyciu tej mastycznej gumy w trzy dni symptomy zaczęły jakby się rozluźniać i nie było już takich bóli. Więc ja jestem super podekscytowana tym, że to dzisiaj wypróbuję i być może, może za trzy dni będzie już lepiej, bo ten miesiąc to był naprawdę bardzo, bardzo trudny. Więc guma mastyczna z drzewa pistacjowego ma-, Mastica Tree z Grecji starożytnej, z wyspy Chios, e, którą e, podobno najlepiej właśnie przyjmować, e, żeby żuć ją e, Wziąć do buzi i żuć jak gumę przez przynajmniej pół godziny na pusty żołądek. E, podobno nie traci smaku, jest to najdłużej utrzymywująca smak gumę. E, no i stosowana jest właśnie w takich bakteryjnych zakażeniach traktu pokarmowego. Wiadomo jest, że sama mastyczna guma MASTIC GUM nie pomoże. Potrzebna jest do tego oczywiście i dieta, i dalsze przyjmowanie leków, ale ma to jakby wspomóc to całe działanie, więc próbujemy, zobaczymy, jak to smakuje. Wezmę sobie na, na spokojnie trzy ziarenka. Mastyczną gumę można też y, y, zakupić w jakby w formie suplementów w kapsułkach, ale podobno najlepiej działa właśnie żucie tej gumy. E, takie rzeczy w kapsułkach należałoby y, tą kapsułkę otworzyć, wrzucić do wody, wymieszać i wypić. Podobno działa znacznie lepiej niż samo przyjmowanie kapsułek. Dobra, próbujemy. Ja jestem bardzo ciekawa. Blah. Zdecydowanie jest jak guma o smaku szyszki. Nie jest to przyjemny smak, ale podobno ma właściwości antybakteryjne i też wspomaga florę tutaj w jamie ustnej, poprawia oddech, zabija bakterie. Mm. Czego się nie robi dla zdrowia. Przykleiła mi się do zębów. <laughs> Jak ma pomóc, to będę żuć. Po chwili człowiek się przyzwyczaja do smaku. Na pewno sprawiła, że moja jakby zaczęła wytwarzać więcej śliny. Zobaczymy. Następne do wypróbowania jest sok z kapusty, sok z selera i sok ziemniaka.